Dzień dobry moi drodzy, mamy przyjemność przywitać Was w pierwszym dniu świętowania Tygodnia Rekina w Akwarium Gdyńskim. W dniu dzisiejszym e, będziemy obalać mity związane z rolą e, rekinów w kinematografii w programie Kino pod wodą. Chciałybyśmy również Wam przypomnieć o dwóch konkursach, które rozpoczęły się w dniu dzisiejszym. Jest to konkurs fotograficzny Dzień z życia rekina oraz konkurs plastyczny Problemy rekina we współczesnym świecie. Zaczynamy od klasyka.
Y, oczywiście na pierwszy rzut nasz klasyk, który pewnie doskonale znacie, czyli Szczęki.
Szczęki! Film, który budzi w nas grozę, kiedy myślimy rekin, mamy przed oczami tego strasznego, tak, zimny pot na czole i oczami żarłacza białego.
Tak. Zimny pot na czole. <laughs>
Ten film budził wiele grozy, ale czy słusznie? Czy rekiny faktycznie atakują ludzi?
No właśnie.
Są żądne ludzkiego mięsa i naszej krwi?
Jak domyślacie się, oczywiście to nie jest do końca prawda, że rekiny mają w sobie taką chęć yy, zabijania, yy, atakowania tych osób z premedytacją. Są to cechy typowe dla nas ludzi, ale nie dla tak, yy, nie urażając rekinów, ale tak naprawdę bardzo prostych yy, zwierząt, którymi rządzi instynkt.
Możemy powiedzieć, że no rekiny raczej ludzkiego mięsa jeść nie lubią, chociaż oczywiście zdarzają się wyjątki od reguły i może gdzieś żyje w oceanie rekin, który żywi się tylko i wyłącznie ludźmi, ale z zasady rekin mięsem ludzkim gardzi.
Dokładnie, nie jest to jego ulubiony posiłek.
Ja bym chciała jeszcze zwrócić uwagę na pewną scenę. Czy kojarzycie scenę, kiedy nasz główny bohater, bohater czyli rekin, wskakuje na kuter i atakuje kapitana?
To jest możliwe.
Jest! To jest możliwe, moi drodzy.
No właśnie, <laughs> tu możecie być zaskoczeni.
Pomimo tego, że wyglądało to dość nierealnie, ale tak naprawdę rekiny widzą nawet do dwóch, trzech metrów ponad powierzchnię wody. Czyli rekin, będąc pod wodą, on widzi osoby stojące na kutrze. Często zdarza się tak, że rekiny wskakują na łodzie zainteresowane czymś. Więc jak najbardziej ta scena była realna. Wracając jeszcze do celowości ataków rekina na człowieka.
E, tak.
Nie wiem, czy oglądaliście film sto osiemdziesiąt trzy metry strachu. Ja oglądałam.
Ja przyznam, że nie. <laughs>
I powiem Wam, że film ten trzymał w napięciu, tylko trochę ciężko jest e, oglądać filmy o rekinach, kiedy ma się wiedzę biologiczną. Oglądanie, jak ten rekin zabija wszystkich ludzi wchodzących do wody, to było przesadzone. Biorąc
No tak, tak jak mówiłyśmy, że to są jednak u rekinów pierwotne instynkty, a nie takie cechy przypisywane tak naprawdę nam ludziom.
Jeśli rekin poluje na jakąś ofiarę, ta ofiara ucieknie, z reguły skończy się tak, że popłynie szukać innego jedzenia, a nie będzie, tak, a nie będzie szukał okazji.
Dokładnie, po prostu musi coś zjeść. I tracił cennej energii.
Skoro mówimy o pierwotnych instynktach i zachowaniach typowo ludzkich, jest taki film jak Piekielna Głębia, gdzie mamy pierwotne istoty, którym wszczepiono tkanki mózgowe człowieka.
Tak. A tak.
I jak to się kończy?
Tak. No właśnie, to bardzo ciekawe, kto przetrwa. Może nie będziemy dawał tu spoilera, może jednak e, kogoś zachęcimy do obejrzenia takiego filmu i wyłapania, co tam mogło pójść nie tak. E, no właśnie, ale czy gdybyśmy połączyli mózg rekina z mózgiem człowieka, a raczej tkankami z jego mózgu, to czy myślenie rekinów e, jakoś by się zmieniło? Czy mogłyby być złośliwe i chcieć zjeść ludzi, e, którzy robili na nich badania?
No, czy złośliwe, nie wiem, ale na pewno ich instynkt byłby nadal bardzo silny, a skoro by miały możliwość planowania, przewidywania, to by była wtedy najlepsza broń.
No tak, z jednej strony jeśli
Czyli myślące istoty, które potrafią analizować i planować, w jaki sposób chcą tak uciec, bądź też kogoś pożreć, wyeliminować.
na przykład uciec chociażby z tego miejsca. No, dokładnie, więc w sumie tak, <laughs> zdecydowanie tak.
Więc mieszanka wybuchowa. Skoro mówimy o e, mieszankach wybuchowych i o tej roli rekinów e, jako bestie żądne ludzkiej krwi, tak naprawdę e, natrafiłam na jeden film. E, jest to ostatnia misja U S S Indianapolis. E, ten film opowiada o walce o życie e, amerykańskich marynarzy, którzy utknęli na oceanie. W wodzie znalazło się dziewięćset osób, po pięciu dniach udało się uratować tylko trzysta, dlatego że znaczna część z nich umarła z powodu odwodnienia, zatrucia solą morską, odpłynęła od reszty w poszukiwaniu wyimaginowanej bezludnej wyspy, bądź też została pożarta przez rekiny. I
No i właśnie, czy to jest możliwe, jak myślicie, bo to ciekawe w sumie.
no, tyle osób, tylko tak naprawdę tam nie było statystyk, ile osób padło ofiarą rekinów.
Tyle osób. Mhm.
Moi drodzy, wyobraźcie sobie, jesteście na środku oceanu, widzicie płetwę przepływającego rekina, co czujemy? Oczywiście czujemy strach, bo mamy zakodowane, należy się ich bać, bo to są niebezpieczne zwierzęta.
Oj, tak. Że rekinów trzeba się bać.
Co się dzieje, kiedy my odczuwamy strach? Nasze pole elektromagnetyczne jest silniejsze, a rekiny dzięki ampułkom Lorenziniego Wychwytują pole elektromagnetyczne. Jeżeli ono jest zwiększone, ciekawi to te zwierzęta.
Mhm.
Podpływają, mogą próbować atakować. Jeśli taki jeden rekin zaatakuje, do wody dostaje się krew, która wabi inne osobniki.
Czyli rekiny są po prostu zainteresowane, zbiera się ich jeszcze więcej, czyli jeszcze więcej możliwości zdobycia prostego pokarmu tak naprawdę, który nie będzie uciekał.
Tak. Tak.
Ten film jako jeden z nielicznych pokazuje prawdziwy scenariusz z życia wzięty, a nie wyimaginowany dziwny świat.
Tak.
Tak.
Ocean Strachu, który opowiada o małżeństwie nurków, którzy utknęli na środku oceanu. Łódź, która miała ich odebrać z nurkowania, odpłynęła bez nich. I o czym mówi ten film? Oczywiście mamy tam rolę rekina, ale to również nie jest krwiożercza bestia, tylko rekin jako istota żyjąca w tamtym środowisku. Tak naprawdę, tak, tak naprawdę film skupiał się bardziej na emocjach y, tych osób, tych ludzi, którzy nie wiedzieli.
Czyli po prostu naturalny element ekosystemu. Jak możemy się poczuć realnie w takiej sytuacji?
Co ważne, film ten był kręcony z udziałem prawdziwych ryb. Nie był to żarłacz biały, były to żarłacze rafowe, czyli rekiny, które są dość obeznane z obecnością człowieka, ale jednak dość odważne, że aktorzy...
Tak, musieli się faktycznie jakby wzmagać z tymi prawdziwymi emocjami, które towarzyszą nam przy spotkaniu z rekinem. Bo przyznam, że też nurkując właśnie w Australii spotkałam razem z narzeczonym rekina, ale wiedziałam, że nie mogę się bać, tylko trzeba się tym nacieszyć, tym widokiem. I on po prostu całkowicie spokojnie obok nas pływał. No jak się zrobiło za dużo ludzi, to po prostu uciekł. Ale zdaję sobie sprawę, że dużo osób ma jednak przed oczami ten strach.
Zgadzam się. Jeśli chodzi jeszcze o rolę rekinów w środowisku, ja jako fanka seriali kryminalnych obejrzałam odcinek C S I, w którym na plaży znajdował się martwy rekin, w jego żołądku znaleziono fragment ciała człowieka. W trakcie śledztwa okazało się, że tak naprawdę ten człowiek padł ofiarą morderstwa, a jego zwłoki rzucono do wody. I ten fragment ciała rekin zjadł, żerując już na topielcu. I to pokazuje ich rolę w środowisku, że tak naprawdę one są drapieżnikami, ale one są również oczyszczaczami wód.
Tak, przyznam, że ten serial Niechcących pokazał tak naprawdę jedną z prawdziwych ról rekinów właśnie w świecie przyrody. Tak naprawdę też oczyszczają dno oceanu z tych martwych organizmów, na których mogą po prostu żerować. Czas zmienić kierunek naszej rozmowy i na chwileczkę przejść do świata trochę, no dosłownie w sumie z bajki, do rybek z ferajny. Myślę, że większość z nas ta bajka jest doskonale znana. Tam mamy jednego z głównych bohaterów, rekina, który nie chce zjadać dużych ryb, żółwi i tak dalej. Czy takie rekiny w ogóle istnieją? Takie, które nie jedzą takich dużych ofiar, nie mają potężnych zębów, nie polują na swój pokarm. Okazuje się, że bajka też tu pokazała prawdę, bo mamy na przykład rekina wielorybiego,
Wielkogębowego, długoszpara.
wielkogębowego czy długoszpar, tak, które przecież odżywiają się podobnie jak wieloryby planktonem. Więc bajka troszeczkę pokazała yy, prawdę, jak jest w świecie przyrody.
Jeśli chodzi o bajki, moi drodzy, kolejny tytuł, czyli Meg, film o megalodonie. Dlaczego bajka? Dlatego, że naukowcy uważają, że ten rekin wymarł. Jednak nadal są teorie mówiące o tym, że gdzieś w głębi oceanów megalodony nadal żyją i e, tego też dotyczył ten film. I tak naprawdę wszystkie sytuacje tam umieszczone mogłyby być prawdą, gdyby faktycznie ten rekin istniał.
Tak. Tak, był ogromnych rozmiarów, tak, znacznie większych od tych rekinów, które żyją w obecnych czasach.
Tak. Trochę wyimaginowanym obrazem natomiast jest megalodon przedstawiony w filmie Mega Szczęki kontra Mega Macki.
E, tak, to już całkowita bajka.
Rekin atakujący samolot dość duże wysokości, biorąc pod uwagę, że rekiny wyskakują nad powierzchnię wody, ale na wysokość około dziewięciu metrów, a nie kilkuset bądź też kilku tysięcy metrów. Nie mówiąc już o jego walce z mega ośmiornicą.
<laughs> Dokładnie.
Reżyser miał dość wybujałą wyobraźnię.
Tak, zdecydowanie tutaj możemy się nacieszyć po prostu całkowitą fikcją, e, nie skupiając się na rzeczywistości.
O brak wyobraźni nie możemy również oskarżyć twórcy filmu Rekinado.
Tak, jeden chyba z moich ulubionych, jeśli chodzi o taką całkowite oderwanie od rzeczywistości.
Tak, e, latające rekiny, rekiny, które są porwane przez tornado, e, z tornada wyrzucane i atakują od razu ludzi.
Są wyrzucane. Ma...
Moi drodzy, czy tak mogło być? Po pierwsze, czy rekiny żyją bez wody? Mm-mm.
Nie, chociaż mamy jednego rekina, który tak maksymalnie dwanaście godzin jest w stanie przeżyć poza wodą, czyli rekin epoletowy.
Mamy. Jest to epoletowy, tak.
No ale to jest jeden z nielicznych przypadków, który coś takiego potrafi. Rekin po prostu czeka, aż ta woda z powrotem napłynie i na pewno nie ma siły na to, żeby jeszcze atakować e, inne organizmy, a co dopiero mówimy o ludziach. W ogóle pomyślmy sobie o samym zderzeniu takiego ogromnego rekina z jakimś podłożem, chodnikiem, jezdnią. Zdrowy rozsądek podpowiada, że no nie jest to możliwe.
No, <laughs> raczej nie. Podobnie jak rekiny chodzące po piasku.
O tak, kolejny mój ulubiony.
Rekiny na plaży.
Na dodatek potrafią one w tym filmie kopać tunele, dzięki którym potrafią dostać się do człowieka, który leży sobie gdzieś tam na tej plaży. Wyobraźmy sobie, jak taki rekin, który ma usztywnione płetwy, miałby kopać taki dół. Niczym dżownica, która po prostu zjada ten piasek. No i wiadomo, co się później z nim dzieje.
I wypluwa. No mamy rekiny chodzące po dnie, owszem, są to rekiny przydenne, na przykład wobegongi.
Tak.
One używają do tego swoich płetw, ale one kroczą po dnie, a tak, czyli w wodzie.
I są w swoim naturalnym środowisku wodnym, gdzie to ciążenie jest zupełnie inne niż e, gdyby miały się poruszać na lądzie.
Tak.
Kolejny wspaniały tytuł, czyli Wielogłowe rekiny. Jest ich od dwóch chyba nawet do sześciu.
Och, tak. Do sześciu, tak.
No, może film budzi grozę, ale patrząc na to z punktu realistycznego, w macicach samic rekinów czasami odnajdywano embriony z dwoma głowami, ale taki zwierzak w środowisku naturalnym nie miałby szans na przeżycie.
Dokładnie. Gdyby ktoś się zastanawiał w ogóle, skąd takie mutacje się biorą, to dlatego, że mamy przełowienie większości gatunków rekinów. Rekin ma coraz mniej partnerów czy partnerek do krzyżowania się, stąd pojawianie się coraz większej ilości mutacji z przyczyn niezależnych od nich. Pomijając to, że no faktycznie mamy zarodki z dwoma głowami, nie wyobrażamy sobie, jak taki rekin miałby się poruszać w wodzie. Kto steruje w takim razie?
No tak.
Która głowa?
Kto steruje, która głowa i jak on ma pływać? Przecież nie bez kozery rekiny mają taki kształt ciała, jak mają. One mają wyglądać jak pocisk, a tu raptem mamy pach, dwie główki, które tak naprawdę hamują całą siłę pędu.
Czyli, no właśnie, czyli to... No a wyobraźmy sobie, że w jednym filmie mamy aż sześć głów. Jak taki rekin miałby się poruszać?
No mogłoby być to dość ciężkie. <laughs> Jeśli chodzi nadal o mutację, wisienką na torcie jest nasz Sharktopus.
Tak. Och, tak. <laughs>
Rekin połączony z ośmiornicą. Przód rekina, tył ośmiornicy.
Tył ośmiornicy.
Dość ciekawe połączenie. Pytanie tylko, no okej, niby rekin się porusza, ale tak naprawdę siłą napędową rekina jest jego ogon. Czy macki działają jak ogon?
No właśnie. No nie, oczywiście ośmiornica też wy, jakby wykorzystuje ten napęd wody, ten wyrzut tej wody.
Nie. Wyrzut, wyrzut, właśnie wyrzut, a nie ruch macek, więc
Wyrzut, tak? No właśnie, więc nam sobie dalej ciężko wyobrazić, jak takie miało być realne połączenie, ale no jak widzimy, autorzy mają nieograniczoną wyobraźnię, której chyba powoli zaczynamy zazdrościć.
mają...
<laughs>
<laughs> No poniekąd można.
Chciałobyśmy zaznaczyć, że mm, nasze dzisiejsze spotkanie miało na celu podkreślić i pokazać jakby prawdziwą naturę rekinów i to, że tak naprawdę nie są zabójcami, których celem życiowym jest zjadanie ludzi.
No ale niestety kino próbuje utrwalić nas, w nas wizerunek rekina jako krwiożerczej bestii czyhającej na człowieka. Tak naprawdę są to zwierzęta, które znajdują się na szczycie łańcucha trofi- troficznego mórz i oceanów i one są niezbędnym elementem, aby ten ekosystem mógł istnieć. Przez to, że my mamy przeświadczenie ich jako niebezpiecznych dla nas i najlepiej je wszystkie wytępić, równowaga zostaje zachwiana.
Tak, wydaje mi się, że Monika bardzo ładnie to podsumowała, więc mam nadzieję, że jeśli ktoś z Was skusi się na obejrzenie któregoś z tych filmów, o których dzisiaj mówiłyśmy, to postaracie się spojrzeć na te rekiny Już trochę pod innym kątem.
Ja jeszcze jestem ciekawa, w jaki sposób Wy odbieracie te tytuły. Czy macie podobne odczucia do nas, czy zupełnie inne? Jeśli macie ochotę, podzielcie się z nami swoimi opiniami, czekamy na nie.
Tak, jesteśmy bardzo ciekawi, także śmiało możecie umieścić komentarze pod spodem tego filmiku.
Chyba główne przesłanie naszego dzisiejszego spotkania jest takie, że nie musimy kochać rekinów, ale szanujmy te zwierzęta i bądźmy świadomi roli, jaką one pełnią na naszej kuli ziemskiej.
E, dokładnie, chyba już ciężko coś więcej e, dodać. E, dziękujemy w takim razie Wam e, za poświęcenie nam czasu.
I oczywiście mam nadzieję, że zobaczymy się kiedyś w lepszych czasach.
Tak, dziękujemy ślicznie i e, do zobaczenia.
Do zobaczenia!